Tak naprawdę może nas zatrzymać w każdym momencie, a tylko w jakim celu? Czy to kontrola dokumentów, czy są to zatrzymania do jakiejś czynności procesowej. A w mojej ocenie powinniśmy zawsze podporządkować się funkcjonariuszom policji i wykonać ich polecenia. Jeżeli będziemy mieli wątpliwości co do ich zasadności, to oczywiście zapraszamy do Kancelarii Radcy Prawnego, a wówczas rozważymy, czy jest sens, zasadność złożenia zażalenia na te czynności policjantów. Tak naprawdę w każdym czasie może nas policjant zatrzymać, poprosić o okazanie dokumentów, a powinniśmy te polecenie wykonać, a mogą nam zadawać pytania. Wierzymy oczywiście, że wszystkie te działania policji są zgodne z prawem. To znaczy, że policjanci nie działają z własnej inicjatywy, a tylko na polecenie swoich przełożonych albo prokuratury. Nie, policjant prosi o okazanie dokumentu, co oznacza dla nas prawników i dla wszystkich, którzy muszą okazać, że musimy ten dokument wręczyć. Nie możemy go tylko pokazać. Policjant ma prawo i koniecznie to chce zrobić, wziąć go do ręki, spisać dane również do czytników elektronicznych i po wykonaniu czynności dopiero nam odda. Nie możemy policjantowi tylko pokazać, zaświecić tym dokumentem. Musimy go okazać, czyli go wręczyć. Jeżeli tego nie zrobimy, to podlegamy dwóm sankcjom. Po pierwsze, policjant może nas ukarać mandatem karnym, grzywną, a po drugie, jeżeli nasz opór będzie w jego odczuciu powodował zakłócenie jego czynności, może użyć środków przymusu bezpośredniego wobec nas. Muszą być oczywiście adekwatne do sytuacji. Jeżeli policjant będzie chciał, żebyśmy okazali mu dowód osobisty, a tego nie zrobimy, może nas zatrzymać siłowo, może nas skuć w kajdanki, doprowadzić do komisariatu policji, przeprowadzić z nami czynności wyjaśniające. A myślę, że ten nasz opór spowodowany właśnie nie wiadomo czym jest bezsensowny. Funkcjonariuszów publicznych, policjantów powinniśmy traktować jako osoby, które nam pomagają, nas chronią. W związku z tym nie widzę podstaw do tego, żebym nie okazał dowodu osobistego na wezwanie policjanta umundurowanego albo policjanta, który okazuje mi swoją legitymację służbową.
Może być to też dowód osobisty elektroniczny, który większość z nas chyba teraz w telefonach komórkowych posiada. Takim dokumentem zastępczym może być w pewnych wypadkach prawo jazdy albo paszport. Natomiast zgodnie z ustawą o dowodach osobistych, takim dowodem tożsamości jest jedynie dowód osobisty, który co do zasady powinniśmy i mamy obowiązek zawsze posiadać. Natomiast rzeczywistość jest taka, że często go nie mamy. Być może nawet nie mamy telefonu komórkowego, w którym moglibyśmy w aplikacji e-obywatel taki dokument pokazać. Wtedy może się to wiązać jednak z dodatkowymi czynnościami wykonywanymi przez policję, czyli celem ustalenia naszej tożsamości. Nie, to nigdy nie jest i nie może być taki widzimisię funkcjonariuszy. Oni muszą podejmować działania w jakiejś sprawie. Muszą działać w celu na przykład wykrycia sprawcy jakiegoś zdarzenia, które było stosunkowo niedawno i w okolicy. Jeżeli jesteśmy osobami, które z wyglądu przypominają tą charakterystykę, którą policja ma, możemy być poddani przeszukaniu. Powinniśmy, jak mówiłem wcześniej, poddać się temu, a jeżeli uznamy, że nasze prawa w jakiś sposób zostały naruszone, no to zachęcam wszystkich, żeby odwiedzili kancelarię radcy prawnego. Wówczas moglibyśmy rozważyć, czy zasadne byłoby złożenie odpowiedniego zażalenia. Natomiast wciąż wyrażam opinię i taką wiarę, że jednak funkcjonariusze publiczni robią to w celu naszej ochrony. Oczywiście zdarzają się różnego typu wypaczenia, patologie. A my jako obywatele posiadamy środki prawne, żebyśmy mogli reagować. W terminie 7 dni możemy złożyć adekwatne zażalenie na zatrzymanie, na przeszukanie, które zostanie rozpoznane przez sąd. Najlepiej byłoby jednak, żebyśmy sami nie składali takiego zażalenia. Zawsze skorzystajmy z pomocy, fachowej pomocy radcy prawnego. Wtedy takie zażalenie będzie skonstruowane poprawnie, bez braków formalnych. Jeżeli ma przynieść efekt w postaci uzyskania przez nas prawa, którego się domagamy, to najlepiej to zrobić przy pomocy radcy prawnego. Sankcje mogą być różne, to zależy, czego policja od nas oczekuje. A jeżeli to byłoby tylko nieokazanie dowodu osobistego, no to policja po pierwsze musi ustalić naszą tożsamość. W związku z tym być może zostaniemy doprowadzeni na komisariat policji w celu ustalenia w inny sposób naszych danych. To zapewne również zakończy się karą grzywny. Rzecz jasna, zawsze możemy odwołać się do sądu. Taki wniosek o ukaranie może być przez funkcjonariuszy policji sporządzony i wysłany do sądu i to sąd oceni, czy mieliśmy prawo lub nie nie zastosowania się do poleceń policji.
To jest bardzo ważne pytanie, co należałoby zrobić. Zakładamy, w naszej hipotezie nawet nie zakładamy, czy jesteśmy osobą, która jest winna jakiegoś czynu, który jest w zainteresowaniu policji, czy jesteśmy niewinni. Obojętnie w jakiej jesteśmy sytuacji faktycznej, zawsze, ale to kategorycznie zawsze powinniśmy skontaktować się z fachową pomocą prawną, tutaj obrońcą, radcą prawnym lub adwokatem, który powinien w pierwszej kolejności przyjechać do miejsca, w którym jesteśmy, w którym przebywamy, gdy jesteśmy zatrzymani i dopiero wówczas, gdy będzie już nasz obrońca, powinniśmy brać udział we wszystkich czynnościach procesowych. A w innym przypadku może się zdarzyć, że brak naszej wiedzy fachowej, taka amatorszczyzna może spowodować, że będziemy mieli później zdecydowanie większe problemy, gdyż nie będziemy rozumieli czynności, które są wobec nas wykonywane. Nie mówię już tylko o typowym przesłuchaniu, które, jak się to mówi, typowe na protokół, ale mówimy o wszystkich tak naprawdę rozmowach między osobą zatrzymaną a policjantem. Musimy być świadomi tego, że nie wszystkie nasze rozmowy z policjantami mają charakter formalny, są protokołowane. Być może te informacje, które od nas w sposób nieformalny uzyskają funkcjonariusze policji, będą również dowodem przeciwko nam. Ten dowód powstanie później po przesłuchaniu funkcjonariusza, który zezna do protokołu już tym razem, żeby miało to moc dowodu, co mu powiedzieliśmy, będąc przewożonym na komisariat, rozmawiając w poczekalni. Wówczas moi klienci najczęściej popełniają błędy. Myślą, że są to rozmowy swobodne, myślą, że mogą w jakiś sposób się zaprzyjaźnić z policjantem, coś uzyskać, a tak naprawdę jest to celowa taktyka policji, powszechnie stosowana, by uzyskiwać dowody w inny sposób.